Platon, Alegoria jaskini, fragment siódmej Księgi Państwa. Tłumaczył Władysław Witwicki. Przedstaw sobie obrazowo naszą naturę ze względu na kulturę umysłową i jej brak. Zobacz. Oto ludzie są niby w podziemnym pomieszczeniu na kształt jaskini. W niej oni siedzą od dziecięcych lat w kajdanach, przykute mają nogi i szyję tak, że trwają na miejscu i patrzą tylko przed siebie. Okowy nie pozwalają im obracać głów, z góry z daleka pada na nich światło ognia, który się pali za ich plecami, a pomiędzy ogniem i ludźmi przykutymi biegnie górą ścieżka, wzdłuż której widzisz murek zbudowany równolegle do niej. Podobnie jak u kuglarzy przed publicznością stoi przepierzenie, nad którym oni pokazują swoje sztuczki. Widzę, powiada. Więc zobacz, jak wzdłuż tego murku ludzie noszą różnorodne wytwory, które sterczą ponad murek, i posągi, i inne zwierzęta z kamienia i z drzewa, i wykonane rozmaicie. Dziwny obraz opisujesz i kajdaniarzy osobliwych. Podobnych do nas, powiedziałem, bo przede wszystkim czy myślisz, że tacy ludzie mogliby z siebie samych i z siebie nawzajem widzieć cokolwiek innego oprócz cieni, które ogień rzuca na przeciwległą ścianę jaskini? Jakimże sposobem, powiada, gdyby całe życie nie mógł żaden głową poruszyć? Więc gdyby mogli rozmawiać jeden z drugim, to jak sądzisz, czy nie byliby przekonani, że nazwami określają to, co mają przed sobą, to, co widzą? Koniecznie. Więc w ogóle, dodałem, ci ludzie tam nic innego nie braliby za prawdę, jak tylko cienie pewnych wytworów. Bezwarunkowo i nieuchronnie, odpowiada. A popatrz sobie, dodałem, ich wyzwolenie z kajdan i uleczenie z nieświadomości. Jakby to było, gdyby im naturalny bieg rzeczy coś takiego przyniósł. Ile razy by ktoś został wyzwolony i musiałby zaraz wstać i patrzeć w światło, cierpiałby robiąc to wszystko, a tak by mu w oczach migotało, że nie mógłby patrzeć na te rzeczy, których cienie poprzedniego dnia oglądał. Jak myślisz, co on by powiedział, gdyby mu ktoś mówił, że przedtem oglądał ni to, ni owo, a teraz coś bliższego bytu, że zwrócił się do czegoś, co bardziej istnieje niż tamto? Więc teraz widzi słuszniej. I gdyby mu ktoś teraz pokazał każdego z przechodzących i pytaniem go zmuszał, niech powie, co to jest. Czy nie myślisz, że ten by może był w kłopocie i myślałby, że to, co przedtem widział, prawdziwsze jest od tego, co mu teraz pokazują? Z pewnością, powiada. A gdyby go ktoś, dodałem, gwałtem stamtąd pod górę wyciągał, po kamieniach i stromiznach ku wyjściu, ażeby go wywlókł na światło słońca, to czy on by nie cierpiał? A gdyby na światło wyszedł, to miałby oczy pełne blasku i nie mógłby widzieć ani jednej z tych rzeczy, o których by mu teraz mówiono, że są prawdziwe. No nie, powiada, tak nagle przecież.
I myślę, że musiałby się przyzwyczajać, gdyby miał widzieć to, co na górze. Naprzód by mu najłatwiej było dojrzeć cienie, potem w wodach odbicia, ciała niebieskie i niebo samo po nocy łatwiej by mógł oglądać, niż po dniu widzieć słońce i światło słoneczne. Dopiero na końcu, myślę, mógłby popatrzeć w słońce, słońce samo w sobie i na swoim miejscu mógłby dojrzeć i mógłby oglądać, jakie ono jest. Koniecznie, powiada. Potem by sobie wymiarkował o nim, że od niego pochodzą pory roku i lata i że ono rządzi wszystkim w świecie widzialnym i że jest w pewnym sposobie przyczyną także i tego wszystkiego, co oni tam poprzednio widzieli. Jasna rzecz, że do tego by potem doszedł. Więc cóż, gdyby sobie swoje pierwsze mieszkanie przypomniał i tę mądrość tamtejszą i tych, z którymi razem wtedy siedział wspólnymi kajdanami skuty, to czy nie myślisz, że uważałby sobie za szczęście tę odmianę, którą przeszedł, a litowałby się nad tamtymi? I bardzo. A tam u nich przedtem może nie jeden zbierał od towarzyszów pochwały i zaszczyty, i dary, jeżeli najbystrzej umiał dojrzeć to, co mijało przed oczyma i najlepiej pamiętał, co przedtem, co potem, a co równocześnie zwykło się było zjawiać i mijać. I najlepiej umiał na tej podstawie zgadywać, co będzie. Czy ty myślisz, że on by za tym tęsknił i zazdrościłby tym, których tamci obsypują zaszczytami i władzę im oddają? Czy też raczej stanowczo by wolał nie wiadomo jaką dolę znosić raczej, niż wrócić do poprzednich poglądów i do życia takiego jak tam? Ja tak myślę, powiada, że wolałby raczej wszystko inne znieść, niż wrócić do tamtego życia. A jeszcze i nad tym się zastanów. Gdyby taki człowiek z powrotem na dół zszedł i w tym samym szeregu usiadł, to czy nie miałby oczu napełnionych ciemnością, gdyby nagle wrócił ze słońca? I bardzo, powiada. A gdyby teraz musiał wykładać tamte cienie na wyścigi z tymi, którzy bez przerwy siedzą w kajdanach, a tu jego oczy byłyby słabe, zanim by nie wróciły do siebie, to czy nie narażałby się na śmiech i czy nie mówiono by o nim, że chodzi na górę, a potem wraca z zepsutymi oczyma i że nie warto nawet chodzić tam pod górę? I gdyby ich ktoś próbował wyzwalać i podprowadzać wyżej, to gdyby tylko mogli chwycić coś w garść i zabić go, na pewno by go zabili. Otóż ten obraz, powiedziałem, kochany Glaukonie, trzeba w całości przyłożyć do tego, co się poprzednio mówiło. Więc to siedlisko, które się naszym oczom ukazuje, przyrównać do mieszkania w więzieniu, a światło ognia w nim do siły słońca. Wychodzenie pod górę i oglądanie tego, co jest tam wyżej, jeśli weźmiesz za wznoszenie się duszy do świata myśli, to nie zbłądzisz i trafisz w moją nadzieję, skoro pragniesz ją usłyszeć. Bóg tylko chyba wie, czy ona prawdziwa, czy nie, więc jeżeli o to chodzi, co mnie się zdaje, to zdaje mi się tak, że na szczycie świata myśli świeci idea dobra i bardzo trudno ją dojrzeć. Ale kto ją dojrzy, ten wymiarkuje, że ona jest dla wszystkich przyczyną wszystkiego, co słuszne i piękne, że na świecie widzialnym pochodzi od niej światło i jego pan, a w świecie myśli ona panuje i rodzi prawdę i rozum. I że musi ją dojrzeć ten, który ma postępować rozumnie w życiu prywatnym lub w publicznym. Mniemam i ja tak samo, powiedział, tak jak tylko potrafię. Więc proszę cię, dodałem, podziel ze mną jeszcze i to mniemanie. I nie dziw się, że ci, którzy tam zaszli, nie mają ochoty robić tego samego co ludzie, tylko ich dusze chcą wciąż tam przebywać i tam dążą. To chyba też naturalne. No cóż, a czy to myślisz dziwne, jeśli ktoś od tych boskich widoków do marności ludzkich powróci, że nie wygląda wtedy jak ludzie i mocno wydaje się śmieszny, bo jeszcze słabo widzi, zanim się nie przyzwyczai do tutejszych ciemności, kiedy będzie musiał w sądach czy gdzieś indziej walczyć o cienie sprawiedliwości albo o bałwany, które tylko cienie rzucają, i stawać do zawodów o te rzeczy tak, jak je biorą ludzie, którzy sprawiedliwości samej nie widzieli nigdy. To nie jest zgoła dziwne, powiedział. Gdyby ktoś miał rozum, dodałem, to by pamiętał, że dwojakie bywają zaburzenia w oczach. Jedne u tych, którzy ze światła do ciemności przenoszą, drugie u tych, co z ciemności w światło. Więc gdyby wiedział, że to samo dzieje się i z duszą, to kiedykolwiek by wiedział, że się któraś miesza i nie może niczego dojrzeć. Nie śmiałby się głupio, tylko by się zastanowił, czy ona wraca z życia w większej jasności i teraz ulega zaćmie, bo nie jest przyzwyczajona, czy też z większej ciemnoty weszła w większą jasność i zbytni blask ją olśnieniem napełnia. Wtedy by jej stan i jej życie uważał za szczęście, a nie litowałby się nad tamtą. A nasza myśl obecna, ciągnąłem, wskazuje zdolność tkwiącą w duszy każdego człowieka. Tak jak oko nie mogło się z ciemności obrócić ku światłu inaczej, jak tylko wraz z całym ciałem, tak samo całą duszą trzeba się odwrócić od świata zjawisk, które powstają i giną, aż dusza potrafi patrzeć na byt rzeczywisty i jego pierwiastek najjaśniejszy. I potrafi, co widzenie wytrzymać, ten pierwiastek nazywamy dobrem.